Od jak dawna pracujesz?
Yy, Pracuję już pół roku.
Is there anybody going to listen to my story? All about the girl who came to stay.
Studiuję pięć dni w tygodniu. Pracuję tutaj w piątek i w sobotę, z tym, że w piątek tylko przez kilka godzin. Czasu na, na rozrywkę, na, na spotkania z przyjaciółmi nie jest zbyt wiele i to jest, to jest jeden minus.
Ania jest dobrą pracownicą. Nigdy wcześniej nie zatrudniałam studentek. Jest ona pierwszą studentką u nas zatrudnioną. Mamy tylko mały problem, bo Ania, kiedy była u nas zatrudniana, pracowała w piątki i soboty. Teraz niestety w piątki ma zajęcia i troszeczkę to nam koliduje. Ale klientki są z niej zadowolone i bardzo sobie chwalę tą współpracę.
Pracuję w szkole, w zamian za pracę mam odpisywane czesne, anulowane, zmniejszane. Pracowałem w dziale rekrutacji przez wakacje, od półtora roku pracuję w dziale promocji szkoły i tak zarabiam sobie właśnie na czesne.
Pracowałem w szkole, w rekrutacji i zarobiłem, znaczy na tak to dawali mi rodzice.
Niestety tylko nieliczni mogą odrobić czesne w szkole. Na osiemnaście tysięcy studentów W S H E zapewnia pracę około trzydziestu. Najbardziej popularną, dorywczą pracą są promocje w supermarketach. Za godzinę płacą tam od ośmiu do piętnastu złotych, ale to niestety praca głównie dla dziewcząt. Studenci wyjeżdżają też dorabiać za granicę. Za zbiory owoców lub pomoc przy budowie dostają około trzy tysiące na miesiąc. Inni gotowi są nawet zrezygnować z nauki w trybie dziennym, jeśli wymagałaby tego praca.
Znaczy ogólnie jest tak, że szukam pracy przez cały czas, bo jestem na dziennych i jeżeli mi się uda, to się przepiszę na zaoczne. Nie będzie z tym problemu wtedy.
W ciągu ostatnich kilku lat szkoły niepaństwowe w Łodzi powstają jak grzyby po deszczu. Taka nauka jest jednak płatna i wcale nie tania, bo to wydatek około pięciu tysięcy złotych rocznie. Czesne jest więc dla wielu studentów dużym problemem. Wielu z nich szkołę opłacają rodzice, inni sami muszą na nią zarobić, a to wcale nie takie proste, kiedy studiuje się dziennie i nie ma czasu na pracę.
Karolina Drajlich, Ania Wójcik, Celestyna Kubus i Magda Jabłońska.